Myśli. Mieliśmy wypadek dosyć poważny, ale wybrnęliśmy z tej sytuacji, naprawiliśmy szybko łódź. Po restarcie już zdobyłem szóste miejsce. W następnych biegach, czyli w drugim, tak samo szóste miejsce i teraz dziś był tak naprawdę mój najlepszy dzień. Teraz zdobyłem trzecie miejsce, to jest naprawdę dla mnie, zapiera to dech w piersiach. I w poprzednim biegu zdobyłem też wysoką lokatę, więc naprawdę jestem zadowolony.
Czy rozumiem, dzisiejszy dzień był decydujący?
Tak, dzisiaj zagraliśmy tak naprawdę na jedną, stawiliśmy wszystko na jedną kartę, zrobiliśmy ostatnie modyfikacje dotyczące niektórych parametrów i no, było to ryzyko.
To powiedz mi, jakie dalsze plany na ten sezon? Czy jeszcze jakieś starty przed Wami?
Mamy jeszcze jedną kwalifikację do Mistrzostw Polski i no, postaram się jak najbardziej o to Mistrzostwo Polski.
A jeszcze powiedz dwa zdania, jak się tutaj podoba w Trzciance, jak ten akwen, jak go tutaj scharakteryzujesz, jak Ci się pływało?
Jest to jeden z akwenów, na którym się tak naprawdę najtrudniej pływa. Jest to bardzo mały akwen, przez to te fale są tak wielkie i można było to zauważyć w poprzednich dwóch biegach. Ale ja lubię takie warunki, bardzo mi się fajnie pływało i polecam.
Dzięki serdeczne, gratulacje.
Dziękuję.
Znowu trzeci tak?
Co?
Trzeci będziesz?